Hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Wyzwanie na modach i dzisiaj pomyślałam sobie, że możemy pójść do kopalni, więc tylko otworzymy sobie te dwie skrzyneczki na przykład i dostaliśmy w sumie nic za bardzo ciekawego, no dobra, <laughs> nieważne. Jeszcze mamy coś do odebrania, to tylko nie wiem co. Tu chyba nic. O, to jest zrobione. O, mamy parasolkę, okej. Szlamowy kilof, ciekawe. No dobra. Trochę nie ma w moich skrzynkach syfowych miejsca już za bardzo. Dobra, posprzątałam trochę w ekwipunku i plecaku i teraz musimy jeszcze tylko... Chciałam powiedzieć, że co musimy? Zbroję zrobić, dlatego że... Chyba, że czekajcie, brakuje nam klaty i spodni. Mamy tu jakąś klatę albo spodnie. Raczej nie widzę. O, spodnie mamy, ale to jakieś skórzane, to bez przesady. Skórzanych nie będziemy brać. No dobra, no to pójdę zrobić sobie z emeraldów coś. O, mieliśmy z emeraldów. No dobra, nieważne. Nieważne, nieważne, dobra. Wsadzimy na siebie tą z emeraldów i będzie dobrze. I możemy lecieć. No to idziemy do kopalni. Tepniemy się tu na przykład. Ojej, dobra, muszę się wczytać. Się wczytało, okej. W którą stronę idziemy? W tą. Dobra, no to tak. Dzisiejszy odcinek raczej będzie mało emocjonujący. Po prostu będziemy kopać. Zobaczymy, do czego nam się uda dojść. Fajnie jakbyśmy znaleźli jakieś rudy, bo będziemy wtedy... O właśnie rudy takie o, które dają tego doświadczenie, w sensie wiecie, level, nie? Bo brakuje nam trochę levela. Okej, jaskinka, dobra rzecz generalnie. Więc pokopiemy sobie troszkę w niej. Żelazo, pewnie, nie pamiętam w sumie, czy mamy dużo, czy nie, ale żelazo zawsze się przyda generalnie. Ja muszę się bardziej rozglądać, bo tak sobie po prostu wskoczyłam, ale przecież moby mogą być, bo nie stawiam pochodni, które generalnie by się przydały, ale mam noktowizję, więc wszystko jest ogarnięte pod względem widzenia, ale czy to znaczy, że nic mnie nie zaatakuje? Niekoniecznie. No właśnie, dzień dobry.
Tam są diamenty, spoko, spoko, widzę. <laughs> Tylko się zajęłam tym creeperem. Jakbyś mnie może nie atakował od tyłu i pchał na tego drugiego pająka, to byłoby miło. Dziękuję. Chodź. Dobra, ja sobie tu zrobię checkpointa. W którym był checkpoint B. Dobra. Dobra. Szczerze mówiąc, trochę brakuje mi łuku, bo ojej, ja chciałam te rzeczy, bo przyzwyczaiłam się, że na Minecraft Survival mamy łuk i chętnie bym taki również i tutaj miała. Bo to pomaga, jak mogę sobie po prostu potwora zestrzelić z odległości. Albo nie, w sumie to nie. Chyba po prostu ostatnio mam taką fazę, żebym we wszystko strzelała. Tak mi się wydaje, że może tak też być, bo jakiś czas temu miałam też taką fazę, że po prostu bym wszystko mieczem lała, ale właśnie ostatnio raczej idę w łuk i strzały. Z tego, co zauważyłam. Dobra, generalnie to tak. Nie szukam nic konkretnego, ale nie pogardziłabym jakimś dungeonem, czy coś w ten deseń, jakimiś skrzynkami. Byłoby fajnie. Okej. Nic tu już nie ma, nie. Lapis. Lapis też... Oj, nie widziałam pana. Okej, i teraz tak, lapis się może przydać. Zwłaszcza, że daje expa. To się przyda, bo to jest z jakiegoś tam moda, z którego musimy zadania zrobić. Węgiel muszę też kopać, tak, bo węgla mamy dość mało, a generalnie jest to bardzo przydatny surowiec. O! Dziękuję, bardzo miło. I tak. Proszę, co się nie wkopię, to się wykopię gdzieś indziej, w jakimś innym korytarzu. Już nie mam w ogóle pojęcia żadnego, gdzie jestem, ale trudno. Dobra.
Wrócimy sobie minimapką, waypointami, więc na spokojnie damy radę. Tak. Generalnie to nie bardzo wiem, jak wam nagrywać te odcinki, bo nie jestem w stanie jakby stwierdzić, ile wytnę, więc nie wiem na przykład, ile nagrywać ten odcinek, bo teraz już mam 10 minut, ale po tym jak wam pocięłam, to może być na przykład, nie wiem, 5. No i nie chcę was zostawić z 5-minutowym odcinkiem, prawda? Więc pewnie nagram koło 20 i zobaczymy. No, po czasie jakoś się nauczę, ale na razie to jest drugi odcinek, który w ten sposób nagrywam, więc muszę się jeszcze nauczyć. Dobra, mamy żelazko, tu jest jeszcze to takie coś. Złoto, o, ale tam pójdziemy, bo tam jest znowu. I jeszcze ten taki, jak on się nazywa? Spetryfikowana, oczywiście, jak mogłem tego nie wiedzieć? O. W ogóle na tych modach, jeśli się nie mylę, jest taki mod, że na kilof albo na jakiekolwiek inne narzędzie można dać sobie coś takiego jak Experience Boost i wtedy cokolwiek byście nie zbijali, to wam daje expa i to generalnie byłoby dobre i na level, i jakbyśmy mieli przedmioty z naprawą, to by było dobre. No ale na razie nie mamy ani tak zenchantowanych rzeczy, ani naprawy, więc tak tylko sobie mówię. Dobra, czekajcie, wrócę tu. Tak, to był ten waypoint i pójdziemy sobie, czekajcie, bo ja poszłam, nie wiem, chyba w prawo poszłam, tak mi się wydaje, że tam, bo tam był szkielet zombie? Nie, już nie pamiętam, jakieś tam coś tam było. Dlatego tam poszłam, a teraz mogę pójść w tą drugą stronę i sobie tu powykopywać rudy. I tak. Dobra. Mamy trochę węgla. Jak tam z ekwipunkiem stoimy, moglibyśmy już przełożyć do plecaka. W ten sposób byłoby dobrze.
I tak. Sobie kopiemy. W ogóle ja wam powiem, że ja wolę chodzić po... Chociaż nie, w sumie nie wiem. To zależy od mojego humoru, umówmy się. Ale dzisiaj, tak jak sobie nagrywam, to wolę chodzić po jaskiniach, więc dobrze, że akurat na jedną trafiliśmy, bo nie chciałoby mi się chyba tak po prostu kopać tak w przód. Więc tak. Okej. Tu jest jakiś węgielek. Moglibyśmy sobie poprzeglądać zadanka, jakie można zrobić w najbliższych odcinkach, ale ja to chyba zrobię po prostu po odcinku, żeby mieć już jakiś, wiecie, taki przygotowany plan, co będziemy robić, a nie tak na spontanie, bo wtedy jak jest taki plan, to zawsze te odcinki wtedy wychodzą takie moim zdaniem fajniejsze, trochę mniej chaotyczne. Jak wiem, co robię, to jest tak łatwiej mi oglądać jako... No, ja jestem bardzo samokrytyczna generalnie, więc tak. I nie lubię nagrywać takich odcinków na spontanie, że sobie siadam i mówię, a co sobie nagrajmy tako. Znaczy, inaczej lubię nagrywać zawsze, ale potem w efekcie, jak patrzę na efekt, to mam takie, że no w sumie no mogłam jakby się bardziej postarać, jakiś plan, a nie tak tutaj chodzić w tej we w te, w sumie nic szczególnego nie robić. Okej, tu widzę, że w ogóle w tej jaskini jest dużo... A, to nie to. Tych rud takich właśnie, tych spetryfikowanych. O Jezus, gościu, ty mnie przerażasz, czemu się ciągle pojawiasz? Co? Czekaj. Jak w sumie, jakbym wzięła to, to możemy ci przehandlować. No to nie. A złoto? Mamy tu jakieś złoto? Mamy. To złoto też można przehandlować, bo to daje benefity, bo jakby więcej zyskujecie niż dajecie. Ja zobaczę jeszcze jak kobel. Halo, gościu, gdzie żeś polas? Ja nie skończyłam z tobą. A, tu, okej, niech ci będzie. No, czy mamy coś jeszcze, co można mu dać? Chyba raczej nie. Dobra, to spadamy. I teraz można tu zalać lawę i pójdziemy w tamtą stronę. Dobra.
Tam nie dosięgnę, więc trzeba to skopać troszkę. I już mamy, dobra. Ja sobie przerzucę te rzeczy z powrotem. No chyba, że ten gość już odblokował mu się żelazo, bo to jest opłacalne handlowanie z nim żelazem. Nie, nie odblokował się, to nie. To bym wykopała, ale nie chcę mi się tam wspinać, więc w sumie możemy to olać na razie. Może kiedyś tu wrócę. Mam wrażenie, że nam się kończy ta jaskinia, przynajmniej tą część, którą tutaj widzę. Ale generalnie powiem wam, że nie są takie złe te łupy, bo trochę rzeczywiście rzeczy zebraliśmy. Gościu, przestań za mną chodzić. Dobra. Dobra. Złotko też się przyda. Znaczy nie wiem na co, bo tak samo jak teraz, bo tu nie ma jeszcze, bo tu nie było tej aktualizacji, w sensie to jest starsza wersja, ale jak była ta aktualizacja z koperem, no nie. Jak po polsku to się nazywa miedź, tak? To ja na przykład po prostu totalnie niepotrzebnie, i ja wiem, że niepotrzebnie, ale i tak to robię, zbieram ten koper, który wiem, że mi się nie przyda, ale po prostu jak widzę taką rudę, no to chcę ją wykopać, bo no jestem... No ja lubię kopać w Minecrafcie i generalnie jestem też zbieraczem, czyli trzymam dużo niepotrzebnych rzeczy. I na żywo, i w Minecrafcie to akurat się tyczy mnie. No dobra, tu byliśmy w tamtą stronę, ale widzę, że tam żelazko jest jeszcze. Okej, możemy to wykopać. Ej, patrzcie, ile w ogóle levela już mamy. Ogarnij się. Bo zaczęliśmy z 9. levelem odcinek, a już mamy 20. Uważam, że to bardzo dobry wynik. Okej, nie chcę, żeby mnie ten zombie zaatakował mały, bo nie mam pojęcia, gdzie jest.
No, zabijcie się, ale kto wygra ten pojedynek? Zwycięzca zawalczy ze mną. Aha, chyba że oba zginiecie tam. Tak też może być. Wiesz, że a nie, chyba nie zginęły obydwa, ale tam jest ktoś zatruty, z którym i z tym potworem, z tą, w ogóle co ja gadam. Niekoniecznie chcę się mierzyć, bo nie mam też najlepszego armora, więc chyba pasuje. I tak już musimy kończyć. No. Ty jesteś jakiś łomny, zostaw mnie w spokoju. Dobra. No. Nie poszło nam tak źle to zbieranko. Mamy trochę więcej expa, trochę więcej. O Jezu, z tego co niekoniecznie. A, do domu. Dom. Okej. <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się. No i cześć!